Zadanie szesnaste. Punkt A o współrzędnych jedna trzecia i minus jeden należy do wykresu funkcji liniowej f określonej wzorem f od x równa się trzy x plus b. Wynika stąd, że i musimy obliczyć wartość b. Skoro mamy informację, że punkt należy do wykresu funkcji liniowej, to znaczy, że możemy podstawić współrzędne tego punktu pod x i y do wzoru naszej funkcji. Czyli przepiszmy sobie wzór naszej funkcji f od x równa się trzy x plus b. I teraz wiemy, że punkt A ma x-ową współrzędną jedną trzecią, którą możemy podstawić w miejsce x, i ma y-ową współrzędną minus jeden, którą możemy podstawić w miejsce f od x, bo to jest to samo co y. Czyli możemy napisać, że minus jeden równa się trzy razy jedna trzecia plus b, czyli minus jeden równa się jeden plus b. Odejmujemy jedynkę i wychodzi, że minus dwa równa się b, czyli odpowiedź D. Bardzo łatwe zadanie, wystarczyło podstawić punkt pod wzór funkcji.